Rozpoczynamy Adwent. Adwent to czas wyjątkowy, czas radosnego oczekiwania na przyjście Pana w tym wymiarze świąt Bożego Narodzenia, do których będziemy się przygotowywać, i w tym wymiarze ostatecznym. Adwent to także czas czuwania. Chodzi o to, aby ten kolejny adwent naszego życia przeżyć jak najpiękniej. Przypominamy sobie, że adwent to roraty, to roratnie lampiony, które oznaczają czuwanie. Pamiętam z mojej pierwszej parafii, to był Ludźmierz na Podhalu, gdy przed pierwszą mszą roratnią po godzinie szóstej dzieci z lampionami w ręku przy dwudziestostopniowym mrozie zmierzały do kościoła. Dla mnie, młodego kapłana, był to taki wyraźny znak, świadectwo wiary i mobilizacja do rozwijania życia duchowego w tym okresie. Postarajmy się, aby ten tegoroczny Adwent przeżyć, wsłuchując się w rady, które daje sama Matka Boża. Święta siostra Faustyna w swoim dzienniczku zapisała pod datą dwudziestego dziewiątego listopada tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku takie słowa. Matka Boża pouczyła mnie, jak się przygotować mam do święta Bożego Narodzenia. Widziałam ją dziś bez Dzieciątka Jezus. Powiedziała mi: córko moja, staraj się o cichość i pokorę, aby Jezus, który ustawicznie mieszka w sercu Twoim, mógł wypocząć. Adoruj Go w sercu swoim, nie wychodź z wnętrza swego. Uproszę Ci, córko moja, łaskę tego rodzaju życia wewnętrznego, abyś nie opuszczając wnętrza swego, na zewnątrz spełniła wszelkie obowiązki swoje jeszcze z większą dokładnością. Ustawicznie przebywaj z Nim we własnym sercu. On Ci będzie mocą. Ze stworzeniami utrzymuj kontakt o tyle, o ile konieczność i obowiązek Twój tego wymaga. Jesteś mieszkaniem miłym Bogu żywemu, w którym On ustawicznie z miłością i upodobaniem przebywa. A żywa obecność Boża, którą odczuwasz w sposób żywszy i wyraźny, utwierdzi Cię, córko moja, w tym, co Ci powiedziałam. Staraj się do Dnia Bożego Narodzenia tak postępować, a później On Ci sam da poznać, w jaki sposób przestawać i jednoczyć się z Nim będziesz. Spróbujmy na pierwszy tydzień adwentowego czuwania wsłuchać się w tę pierwszą radę.
Staraj się o cichość i pokorę, aby Jezus, który ustawicznie mieszka w sercu Twoim, mógł wypocząć. Postarajmy się właśnie o cichość w tym świecie, który jest pełnym wypowiadanych całego mnóstwa słów, krzykliwości, hałasu. Znajdźmy czas na ciszę, na ciszę, w której wsłuchamy się w Boże Słowo. Może właśnie naszym postanowieniem będzie lektura Pisma Świętego, na którą ciągle nie mamy czasu, ciągle odkładamy na później. Może to będzie właśnie wsłuchanie się w drugiego człowieka, który jest obok nas, tak blisko, a tak mało czasu poświęcamy, aby go usłyszeć. I pokora. Pokora, o której ojciec Andrasz, udzielając rad duchownych siostrze Faustynie, mówił: pokora, pokora i zawsze pokora, bo z siebie nic nie możemy. To wszystko jest tylko Bożą łaską. Starajmy się więc o pokorę, o to, abyśmy na pokorze budowali naszą świętość. Sługa Boży kardynał Stefan Wyszyński, niedługo już błogosławiony, prymas tysiąclecia, w rozważaniu do modlitwy Ojcze Nasz pisał tak. Tajemniczą siłą władania w Królestwie Bożym jest pokora, bo to jest królestwo cichego króla, który powiedział o sobie: uczcie się ode mnie, żem jest cichy i pokornego serca. Przez pokorę Chrystus najbardziej świat zadziwił, pozyskał dla siebie i swego królestwa. I wszyscy jego poddani, jeżeli chcą coś uczynić dla rozszerzenia tego królestwa, powinni się również odznaczać duchem pokory. Tylko pokora zdobywa świat. Tak się pięknie składa, że w tym pierwszym tygodniu Adwentu przypada pierwszy piątek miesiąca. Dzień, w którym prosimy Chrystusa: Jezu cichy, pokornego serca, uczyń serca nasze według serca Twego. Cichość i pokora. Niech to będzie plan na pierwszy tydzień naszego adwentowego czuwania. Szczęść Boże.